Oczywiście z tej strony porywacz zwłok. Ja i mój Commodore 64 karmimy się eretyką, którą otrzymaliśmy od Retroskanera, czyli sławetna składanka numer 29. Jest to chyba ostatnia pozycja na tej składance, chociaż nie jestem pewien, bo to tak opisy tylko wskazują na to, że jest to ostatnia pozycja. Pozycja nazywa się Girls with the Fun. No i zapraszam do oglądania. Girls they want to have fun. O. Nie wiem, czy to jest gra, czy to jest demko. No, oglądajmy. Może coś trzeba nacisnąć? Fire? Nie. Spacja? Też nie. O, tak, jednak. Czy mi się wydaje, czy to jest ta sama panienka? To jest ta sama panienka. Nie kupuj kota w worku. No tak, to są lata 80. O kurde, tata ci, kurde. Fiku miku. Będzie coś jeszcze? Za wszelkie bóle karku nie odpowiadam. Tu są jakby punkty, może jak będę klikał, to będzie coś lepiej. Jedziemy z koksem, jedziesz dalej, mała. Spacja, return, nic. Cyk, cyk, cyk. Aha, tak, coś się porusza tutaj. Góra, dół, góra, dół, lewo, prawo. <laughs> 100 punktów, 150 punktów. Aha, bo to się steruje. Lewo, prawo, góra, dół, lewo, prawo, góra, dół. Cyk, cyk, lewo, prawo, cyk, cyk, prawo, góra, prawo, tu, góra. I w kółeczko, i w drugą stronę w kółeczko. I wytrzemy bobra. Ile punktów tu trzeba zdobyć? Panie Bumerang z firmy MAT, dasz pan <laughs> radę? Proszę bardzo, żeby nie było. Cyk, cyk, lewo, prawo, góra, dół. Ale czemu w ogóle jest odwrócone? Ile tu punktów chciałbym zdobyć? Cyk, cyk, cyk. Normalnie wygląda to jak... Nie powiem to. <laughs> Jak to... Dobra, dojedźmy do 1000 punktów. Ale pani otwarła usta. Ile tu punktów trzeba zdobyć?
Dobra, 1400. Lecimy 1490. I pani już bez naszej pomocy chyba coś tam no, konsumuje przyjemność. A, bo ja fire nacisnąłem i kurde wszystko skasowałem. Jak się naciśnie fire, to jest wszystko zero. Dobra, znowu musimy lecieć do 1000. Szybciej. Faster, faster. Ja, ruf mich an. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, czy w ogóle YouTube pozwoli mi takie kurde filmy dziś wrzucić, a jeżeli tak, 18+ chyba będę musiał zaznaczyć, nie? Właśnie jestem ciekaw ten, jak YouTube postrzega erotykę. Nie można cycków oglądać, ale czy narysowane? Muszę sprawdzić na YouTube, czy takie kurde pozycje się znajdują, a jeżeli tak, to jakie mają statusy, ile to było? Już mnie kurde ręka boli, nie? A no tak, no bo trzeba tu się kurde pastwić nad joystickiem, a nie nad padem, nie? A ja na padzie, ja pierdzielę, 1500. Ała, moja dłoń, zmieniamy. A to jest samo leci. 1800. 2000. 2036. Tylko byleby fire nie nacisnąć. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jakaś muzyka, efekty dźwiękowe. No i co, wygrałem coś? Dobra, od samego początku znowu. Boli już mnie dłoń <laughs> od tej zabawy, oczywiście padem, ale powinienem się niby bawić joystickiem. Pozdrawiam wszystkich moich widzów serdecznie. Dziękuję wam za duży dystans, który macie do tego wszystkiego. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.